Bardzo się cieszę, że jako Otylia Swim Tour zawitaliśmy do Lubaczowa. Rzeczywiście było tak, że rok temu dwoje dzieci było na naszym projekcie w Hrubieszowie, więc tak im się spodobało, że rodzice zdecydowali się powalczyć o to, klub Rekin, powalczyć o to, żebyśmy mogli być tutaj w Lubaczowie w tym roku. Co też mnie cieszy, że fundacja już krąży po różnych miejscowościach, mniejszych, większych, a taka jest trochę idea tego projektu, żeby dotrzeć wszędzie, żeby pokazać, że pływanie jest piękną dyscypliną sportu i warto ją uprawiać zarówno amatorsko, jak i zawodowo, żeby po prostu pokazać, że poprzez sport, poprzez aktywność fizyczną, zdrowe odżywianie, podejście psychologiczne do dzieci, ale także same dzieci, żeby miały tą motywację do działania. Wspólnie z Ministerstwem Sportu i Turystyki, wspólnie z tutaj gminą Lubaczów możemy właśnie być w Lubaczowie i realizować ten projekt. 140 młodych adeptów pływania, którzy są tutaj w Lubaczowie i podczas naszych projektów rzeczywiście mają wyczerpujący dzień, bo to są zajęcia na sali gimnastycznej, na pływalni. Nie brakuje tego momentu zmęczenia, ale też jest wykład ze mną, też jest ten moment, kiedy odpoczywamy na posiłek, który fundacja zapewnia. W związku z tym dzieci mają niespożytą energię i widać ją nawet tutaj, kiedy pomimo dużego zmęczenia ten uśmiech nie schodzi im z twarzy, a to jest chyba dla nas największa nagroda.